Już wszystko otworzyłem.
<laughs> Ja to będę otwierać, ja to będę otwierać. O mój Boże.
Jeszcze mam dodatkowe ziemskie.
Ile tego jest. Dobra. Chyba się powinno nagrywać.
Ej, bo on dał.
Dobra, co mogę zachować?
Mam kolejne z... Ej, bo prawie 9 staków a do skrzyni AF znów jest.
Dobra. Nasionka sobie arbuza zachowam. Te czeki. Bo jestem dość biedny. O i kaktusa sobie zachowam.
Ej, mnie ciekawi, co będziemy robić.
Siedzieć i otwierać skrzynię.
Nie, po tym jak otworzymy.
On da nam kolejne skrzynie. <laughs> Ten klucza i będziemy znowu otwierać. <laughs> Tylko teraz...
Ej, bo ej, my jesteśmy jego tymi testerami.
Ta.
Co wypadnie po 500 kluczach?
Co wypadnie po 1000 kluczach? Co to w ogóle jest w tym? A jeszcze są, można klucze ziemskie trafić to.
Ej, no nie wiem, <laughs> nie wiem. Ej, ja mam tyle tych kluczy, że nie mam miejsca w ekwipunku.
Kogoś, no ja też. To mi połowę zapełnia.
Ej, a wiesz, że masz jeszcze ten do odebrania 9 taków kluczy?
No wiem, bo to się nigdy nie kończy. To się nigdy nie skończy.
Ej, czaisz, że on sobie stara i pisze do nas <laughs> z tego?
<laughs> Więc i wszystko tutaj. Nie do lawy, po co komu do lawy?
Ej, bo on się ciebie pyta, czy masz premkę.
Ja mam.
To napisz na czacie.
Ale bo ja w ogóle czatu nie widzę. Napiszę mu mam. Tyle. Na czatu nie widzę.
Czemu?
No bo widzę tylko otworzyłeś AFK. I to tyle.
Dlatego nie odpisujesz, jak się ciebie pytałem, czy masz sojuszników.
<laughs> Może.
W ogóle co ci Invis dał tam w prezencie?
Co?
Bo widziałem, że Invis coś ci dał tam w prezencie.
Prezent? A tam, jak dobrze pamiętam, to patyki i nić na łuk i
Mega prezent.
wędkę.
W ogóle jest taki gracz, nie? Poju i ty. I chłop to, nie wiem, on wędką, on tak wkurza, chłopie, jakbyś przy nim był, nie?
No.
On by cię wędką z milion razy wziął.
Aha.
I mam ochotę wywalić te klucze.
Tak do lawy wszystkie spalić.
9 staków. Ej, dobra, ja nie wiem, mi się już tak nie chce.
Nie poddawaj się, jest coraz mniej. <laughs> Jest coraz mniej.
Jeden klucz do ziemskiej.
A zaraz sobie zobaczę, co tam później będę miał.
Ej, patrz, jaki jest ze mnie bad boy.
Też tak mogę zrobić, wiesz?
Ej, bo jak ja patrzę na streama, to mu te wiadomości tak lecą.
<laughs> Się nie dziwię.
Ej, mógł dać nam skrzynki na wędki i na ten, i na kilofy. Cała by była zapełniona, ale...
Jeszcze to później znowu odebrać te wszystkie klucze.
Ej, i on tak. Dobra, ja idę sobie jeszcze kawę zrobić, więc no. I pyk, 1000 kluczy.
Dobra. Dobra, ja idę spać, macie 10 tysięcy kluczy.
Ej, <laughs> czaisz?
To sobie potwierajcie.
Ej, ale chociażby mógł dać do smoczej takie 10 tysięcy, nie?
No, no, no tak.
Nie no, jak i tak to nikt nie gra, to mógł. No nie wiem, ej, ale szczerze nie wiem, czemu osoby tu nie grają już.
Nie wiem.
Ej, bo ja mam <laughs> 2600 w banknotach 100 złotych.
Zostało mi 5 staków kluczy.
A ja ci zaraz powiem, ile ja mi zostało. Mi zostało dobi 6.
Szybko idzie.
Teraz to można otwierać, to chyba mam każdy teraz item. Masz każdy item ze skrzynki, no to szybko idzie.
Ciekawe, czemu kazał nam zostawić te kilofy i wędki.
Nie wiem.
Będziemy się tym bili.
Nie wiem, ja to wszystko wyrzucam, tu mam wielką kupę złomu.
Cześć, będziemy się bili na wędki.
Jo. To do wszystko jednej kupy wrzucam. I tam obojętnie.
<laughs> Ile tego jest?
Dużo. Już trochę, już coraz mniej.
Ej, bo ja normalnie mam po 100
Pasztet.
No.
FPS, a ja tu mam 50.
Czemu ty mi nie napisałeś na odpowiedź? Masz premkę czy nie?
Mam premkę.
Napisał.
A, to sorry, ja tego nie widziałem. Co my mamy tutaj ciekawego? Sporo wędek, sporo kilofów.
Chłopie!
Więc tak, wyrzucajcie wszystko najlepiej, jeśli wam się nie mieści. I zostawcie sobie tylko klucza, bo macie w slash odbierz.
Tylko pierw muszę wszystkie klucze.
Właśnie ja sobie czatu nie włączyłem.
Jeszcze o, ostatni stack.
I jeśli zdobędziecie... Chodzi mi o to, że jestem ciekaw, czy z dropu ze skrzyni AFK, jakbyście mieli tych kluczy 1000, czy dalibyście radę zdobyć klucz smoczy, a z klucza smoczego na przykład, nie wiem, Mace'a albo coś takiego.
Dobra. Odbieram wszystkie klucze.
Nie.
Mam jeszcze dużo kluczów AFK.
Ej, Pasztet, ja mówiłem, że on robi na nas eksperyment.
No.
Tak.
<laughs> Dobra. Jeszcze kolejne klucze AFK.
Mogę sobie batonem zostawić?
Zostawić?
Batonem. Mogę?
Banknoty?
Batonem.
A, Batomen, no to tak. Bo to z ziemskiej jest. No to na razie AFK otwierajcie. Właśnie, bo ja też mam do odebrania od Lane.
Mam lago.
Dobra.
A bo ja odbieram klucze, pewnie dlatego.
12. Tylko 12 kluczów AFK, no nie, już więcej już jest troszeczkę.
Dobra, moment, bo ja mam tego dużo.
4 klucze AFK tylko. Dobra, nie mam już więcej kluczy AFK. Pozbyłem się.
To jeszcze moje.
No to ja idę jeszcze srać, macie tu 10 tysięcy.
<laughs> Klucz ziemski.
Klucze ziemskie, tak. I ile kluczy ziemskich masz?
Dobra, teraz mam...
Zanim odbierzesz, bym chciał, żeby było wiadomo.
Miałem 12, teraz mam jeden klucz kamienny i 6 kluczy ziemskich.
Dobra. Trzeci stack poszedł.
Dobra. Dobra. Klucz kamienny. Mogę takie rzeczy dropnąć. To...
Nie wiem jak wy, ale ja idę do Netheru.
A nie, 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 ma być eksperyment.
Dobra, pozbyłem się wszystkich kluczy, nie mam już żadnego klucza.
No, ale...
A, czyli nie dostaliście kamiennych.
Nie, ja dostałem jednego kamiennego.
Ej, idziesz ze mną?
Ja dostałem jeden kamienny.
Pasztet, pasztet, chodź, pasztet, chodź do Netheru.
O. Czyli to jest, kurczę, więcej trzeba tego.
Tutaj jest
Ile mamy banknotów w AFK?
portal do Netheru.
A tylko jeden jest banknot w AFK, okej.
Co jest? Portal do Netheru. A tam też jest.
No to jest stary portal.
Dobra.
No. No wiem.
Dobra, panowie. To co? Mineman?
Must.
W sensie, no... Must PvP, że non-premium? W sensie, że polski serwer?
Ale możemy, jakby ja bym chciałem na 1.8, ale ten. Dobra, no to możemy na nowej, ale...
3.1.8. Na Minemana najpierw, a później na tego. Ja zmienię sobie konto.
No i spoko.
To dawajcie.